Ciao a tutti, witajcie na moim kanale. Jestem naprzeciwko warzywniaka w Ostii Antycznej na Piazza Gregoriopoli e, i tutaj zaopatruję się w świeże, sezonowe warzywa. No i zapraszam Was do mieszkania.
Zakupy już przyniosłam, zrobiłam szybką i prostą sałatkę i bardzo zdrową do obiadu, polecam ją. Będziecie ją robić cały czas. Tutaj użyłam jednej latugi, dwie łodygi naci selera i jedną marchewkę. Jeżeli chodzi o nać selera, to ją obrałam tak jak rabarbar. I to wszystko posoliłam, skropiłam sokiem z cytryny, polałam oliwą z oliwek i gotowe. Zapraszam Was serdecznie na moje nowe kanały. Linki na te kanały zostawiam tam na dole. Bardzo Was proszę o subskrybowanie ich i proszę o komentarze i lajkowanie moich kanałów. Grazie mille!
Allora, witajcie na moim kanale z powrotem. Jestem na Piazza Navona. Zapraszam do subskrybowania, do lajkowania i do komentowania. No i nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę.